Najczęstsze rozwiązania tego typu problemów, które zostały wymienione i innych, ze względu na to, że tak jak powiedziałem, w momencie, w którym świat się zmienia, taka <laughs> mała dygresja dodatkowa, dodatkowy bonus do tego wszystkiego, często w momencie, w którym pracuję z osobami, które się decydują na, na sesję płatną, w tym momencie już nie wchodzimy w grzebanie się. Zresztą nawet na konsultacji bezpłatnych i na filmach mówię o tym, że z większością problemów, które teraz się pojawiają, one wychodzą tak mocno na jaw do tego, żeby zostać od razu oczyszczone i nie trzeba wracać do przeszłości, zagłębiać się, zagrzebywać się w kanałach rodowych, w tematach dzieciństwa. Często te problemy są już gotowe na rozwiązanie, dlatego też się pojawiają, bo są gotowe na to, żeby je rozwiązać i czasami wystarczy zwykła rozmowa. Ale w momencie, w którym są to rzeczy związane z relacjami, to to jest pierwsza taka kwestia, jeśli chodzi o relacje, często wystarczy samemu zrozumieć tego, to i zaakceptować, że każdy jest inny i każdy jest na innym poziomie. Tak jak już powiedziałem, są osoby, które mm, podoba mi się tak jak jest, ja na tym korzystam, albo no, trzeba to zaakceptować, bo tego się nie da zmienić. I w tym momencie z takimi osobami nie ma co rozmawiać, ze względu na to, że wystarczy, <laughs> jak to się kiedyś mówiło, być tym, tym, tą większą osobą, tą, która pierwsza znajdzie w tym rozwiązanie, a mianowicie akceptuje twoje poglądy. I chciałbym, żebyś akceptował, akceptowała moje poglądy, ale masz pełne prawo, żeby uważać, że to, co robię, jest dziwactwem, albo że to, co robię, jest niepotrzebne. To jest jak najbardziej okej. To już troszeczkę likwiduje problem w, w relacjach ze względu właśnie na to, że w momencie, w którym ktoś atakuje ciebie, a ty atakujesz jego, no to w tym momencie mamy konflikt. W momencie, w którym ktoś atakuje mnie, a ja mówię, masz prawo do tego, żeby mnie atakować, jest okej, cenię twoje zdanie. Chciałbym, żebyś cenił moje, ale nie musisz. Masz prawo do tego, żeby mnie krytykować. W tym momencie to zatrzymuję. I co się dzieje w momencie, w którym ja to zatrzymuję? Oczyszczam tą relację, bo nie ma już konfliktu, bo konflikt to tylko jak dwie osoby chcą walczyć ze sobą, a ty przestajesz walczyć. Nie poddajesz się pod kątem teraz, teraz kładę się na tobie i cię obiję. Nie, po prostu akceptuję twoje zdanie. Nawet wczoraj y, słyszałem bardzo zabawny film na temat gender, na temat traktowania, e, bo też zrobiło się bardzo głośno na temat tego, ile jest tożsamości płciowych. E, I pięknie jedna kobieta się wypowiedziała, że mówi, że tożsamość, że jeśli chodzi o płcie, jest, są tylko dwie płcie, e, tożsamości płciowe jest ich więcej, ale Każdy ma prawo do tego, żeby uznać siebie jako osobę, która ma tożsamość płciową taką, siaką, sraką, owaką. Nie chcę się na ten temat za bardzo wypowiadać, ale każdy ma prawo na swoją osobiste, swoje osobiste odczucie odnośnie tego, kim jest, a ona odpowiedziała, a ja mam prawo do tego, żeby tobie na przykład nie wierzyć, albo żeby nie przyjmować twojego. Ty masz prawo na to, żeby być kim chcesz być, a ja mam prawo do tego, żeby to kwestionować albo krytykować. I to jest jak najbardziej okej. I tutaj mm, nie chodzi mi o, o mnie albo o ciebie, ale chodzi mi o to, żeby w ten sposób patrzeć na relacje z innymi ludźmi. Oni mają prawo do tego, żeby na przykład y, powodować, żeby było coraz gorzej w świecie dla swoich własnych korzyści. A my mamy prawo do tego, żeby stworzyć swój nowy świat i iść w nowym kierunku, podejmować swoje decyzje. O to właśnie mi chodzi, jeśli chodzi o relacje. W momencie, w którym wystarczy czasami taka konsultacja wstępna, żeby dopasować to, o czym mówię, o relacjach ze swoją rodziną, partnerem, rodzeństwem, rówieśnikami, współpracownikami, to czasami wystarczy sama rozmowa. Jeśli ona nie wystarczy, no to w tym momencie sugeruję spotkanie się na sesji płatnej, na której stworzymy, tworzymy razem podium. Jest to sesja, na której mm, tworzymy podium relacji między najważniejszymi osobami. Nie jest to mocno energetyczna albo psychologiczna zagrywka, jakaś technika, bo jest to spokojne wejście i do każdej osoby jest zupełnie coś innego. Nagrałem już kilka filmów na temat podium. Nie będę tutaj rozwijał tej samej techniki ze względu na to, że jeśli ona jest dla Ciebie, to w tym momencie ona się tworzy sama w trakcie naszej rozmowy. Jeśli ona nie jest potrzebna, nie musisz o tym wiedzieć. To jest ważny wątek. Nie musisz wiedzieć o technikach, które nie są dla Ciebie odpowiednie, które nie są z Tobą spójne. To jest właśnie te kręcenie się w kółko. Ja poszukam następnych technik, następnych rzeczy. Każdy jest indywidualny, dlatego indywidualne spotkanie i indywidualne dopasowanie rozwiązań do danej osoby, a wszystkie rzeczy, które stosuję na spotkaniach płatnych, są to metody, techniki, które powstają w trakcie. To nie są przygotowane z książek, z, z, z jakichś materiałów, czy przećwiczone już wcześniej, bo nawet jeśli stosuję podium, które już stosowałem setki razy, to i tak z każdą osobą wygląda to zupełnie inaczej, idzie się w innym kierunku, robi się inne rzeczy i sam jestem często ciekawy, w którą stronę pójdziemy i jak Twoja podświadomość, bo pracujemy z Twoją podświadomością, to ona wprowadza zmiany, nie ja, nie Ty. Twoja podświadomość wprowadza zmiany i reprogramuje, przeprogramowuje całe wnętrze i naprawdę na zewnątrz potem nie trzeba działać, tylko zaobserwować, co się zmieniło na zewnątrz, gdy ja zmieniłem coś wewnątrz, gdy moja podświadomość to zmieniła.
Kolejnym rozwiązaniem jest to, że bardzo dużo osób w momencie, w którym czuje zagubienie i potrzebuje znaleźć swoje rozwiązania, w tym momencie robimy coś, co się nazywa domino. Odkreślenie w momencie, w którym mamy tarczę naszego życia, a mianowicie te główne elementy naszego życia, koło życia można to nazwać, a mianowicie kariera, pieniądze, rozwój, rozwój duchowy, zdrowie, inwestycja w przyszłość. Takie różne elementy, w tym momencie trzeba znaleźć te, które jest dominujące, które jest najważniejsze, które pozwoli reszcie się samej poukładać, bo można powiedzieć, że jeśli ja się teraz zajmę tylko i wyłącznie swoją miłością, to moja kariera mm, będzie zagrożona ze względu na to, że skupiam głównie swoją uwagę na swojej partnerce. Ale u niektórych tak może być, żeby najpierw skupić się na karierze, a potem zadbając o to, mając bezpieczeństwo finansowe, w tym momencie zainteresować się swoim małżeństwem. Ale u innych może być tak, że jeśli zadbam o swoje małżeństwo, to moje małżeństwo spowoduje, relacja w małżeństwie, że ja będę miał dużo więcej energii do tego, żeby iść w pracy i w pracy samo się poukłada. Więc często zamiast pracować jednocześnie, tak jak było w rozwoju osobistym, zawsze na równi ze zdrowiem, z pieniędzmi, ze związkiem i z innymi elementami zawsze na równo. W tym momencie Twoja uwaga jest rozrzucona na różne elementy i nie jest, nie ma efektu w każdym z nich, ze względu na to, że w każdym z nich dajesz parę procent samego siebie. W momencie, w którym ustawiamy domino, no to w tym momencie na jednym elemencie jest sto procent energii, a wszystkie inne zaczynają się układać same. W momencie, w którym ktoś szuka swojej własnej drogi, no to w tym momencie już sugeruje spotkanie się ze swoim wyższym ja. Już nie będę tobie mówił, co jest dla ciebie najważniejszą drogą, co jest najważniejszym elementem, na którym się skupić, w którą stronę iść. W tym momencie spotykamy się, połączyć się z twoim wyższym ja i one sugeruje nam, w którą stronę iść, to znaczy sugeruje tobie. Ja jestem w tej rozmowie tylko i wyłącznie pośrednikiem. Bardzo dużo osób uczy się już swojego własnego wewnętrznego połączenia z wyższym ja, ale osoby, które tego nie mają, w tym momencie mogę być pośrednikiem. Łączę się nie z kronikami Akaszy, z jakąś tam przestrzenią, z przewodnikami duchowymi yy, albo opiekunami. Nawet jeśli oni są, mogą brać w tym udział, ale ja głównie łączę się z Twoim wyższym ja, które wie nawet lepiej od czegokolwiek innego, od kogokolwiek innego, w którą stronę iść i która strona będzie najkrótsza, najszybsza, najprostsza i najbardziej satysfakcjonująca. Na temat rozwiązań różnego rodzaju yy, nagrywałem już film, więc zachęcam do tego, żeby go zobaczyć. Będą kolejne filmy na temat różnych rzeczy, ale najważniejszym aspektem jest to, żeby dopasować rozwiązanie do Twojego problemu, więc zdiagnozować, co jest tak naprawdę problemem, podświadomie, co jest problemem i dopasować rozwiązania. Yy, I w momencie, w którym ktoś się umawia na, na sesję, konsultację wstępną, no to właśnie te rzeczy są pierwszymi elementami, które którymi się zajmujemy. I teraz jeśli chodzi o konsultacje, bo bardzo dużo osób Zapisuje się na konsultację, nie będąc świadomym dokładnie, jak ono wygląda. Ona będzie jeszcze szerzej opisana na, na stronie, i, ale teraz informuję na, na tym filmie. W momencie, w którym rejestrujemy się na konsultację, konsultacja jest spotkaniem online. W tym momencie jest przygotowany odpowiedni pokój, w którym się widzimy o danej godzinie. Jest tam w systemie coś takiego jak podawanie swojego numeru telefonów i dużo osób myśli o tym, że ta sesja będzie rozmową telefoniczną. Tak, ona może być rozmową telefoniczną, nie, jeśli jesteśmy w tym samym kraju, czyli w Polsce. Może być rozmową telefoniczną, jeśli jesteśmy zupełnie z innego kraju, ale w tym momencie poprzez pośrednictwo Facebooka albo poprzez WhatsAppa czy jakiekolwiek inne, inne możliwości, ale to w tym momencie trzeba to ująć w wiadomości, że rozmowa telefoniczna. Jeśli nie ma czegoś takiego, no to w tym momencie jest to otwarty pokój, ja w tym pokoju czekam. W momencie, w którym po dziesięciu minutach nikt się nie pojawia, w tym momencie piszę informację jeszcze z, z pokierowaniem do tego, że czasami mogą się sprawiać problemy techniczne, czasami, bo to jest spotkanie poprzez Google Meets na razie i tam rzadko. W przeciągu roku na, na razie zdarzyły mi się tylko trzy momenty, w którym coś technicznie nie pozwoliło nam się spotkać, ale to w tym momencie wysyłam taką wiadomość i zawsze można się, mm, można mm, przepisać spotkania na inną datę, a w momencie, w którym mamy kontakt bezpośredni, czy to przez Facebooka, czy to przez maila, w tym momencie możemy bezpośrednio ze sobą ustalić, który dzień i która godzina jest najlepsza. Tak jak powiedziałem, konsultacje teraz trwają czterdzieści pięć minut, są dużo bardziej luźne, nie w jakimś tam skrypcie, że konkretnie ok, najpierw zajmijmy się problemem, potem rozwiązaniem. To wszystko wychodzi płynnie w trakcie rozmowy. Głównym elementem jest to, żebyś się czuł, czuła komfortowo na tym spotkaniu, że nie są to ciężkie, mocne problemy, ale to, żeby wejść na wyższy poziom emocjonalny i zauważyć, że a, tutaj są rozwiązania. Często jak przejdziemy ze stresu i frustracji na troszeczkę spokojniejszy poziom, w tym momencie sami jesteśmy w stanie to zauważyć i w tym momencie konsultacja wstępna całkowicie jest wystarczająca. Więc jeśli te tematy, które poruszyłem, jeśli te problemy, jeśli zauważasz te rzeczy, jeśli w ogóle jesteś na tym filmie do tego momentu, to konsultacja być może jest dla Ciebie. A dodatkowo czwarty rozdział tego filmu, nie wiem jak długi on jest, nie wiem jak bardzo się rozgadałem. Czwarty rozdział, a mianowicie ogłoszenie i bardzo ważna informacja, bardzo dużo przedsięwzięcie się szykuje, ze względu na to, że w momencie, w którym tak dużo ludzi ma problemy, się do mnie zgłasza yy, i dodatkowo wiele ludzi będzie zauważać swoje problemy i będzie szukało rozwiązań, nie jestem w stanie pracować z wszystkimi, którzy się pojawiają, zwłaszcza jeśli to są sesje energetyczne, bo potrafię zrobić dwie w ciągu jednego dnia, bo to kosztuje mnie energię, więc postanowiłem stworzyć Bardzo duże przedsięwzięcie, a mianowicie program, jak rozwiązać swoje własne problemy. Ze względu na to, że w tym momencie nie będzie potrzeba guru, trenerów, psychologów, psychoterapeutów i <laughs> wiem, że to jest strzał w kolano pod kątem biznesowym jako przedsiębiorca, ale chcę, żebyście wy rozwiązywali swoje problemy i mieli swoje narzędzia do rozwiązywania problemów. Ze względu na to, że tak jak powiedziałem, bardzo duży wątek jest tego, że jeśli rozwiążesz swój problem, a to nie jest w ten sposób, że masz wewnętrzne tylko, tylko dwa, trzy problemy albo tylko jeden. W momencie, w którym rozwiążesz swój problem, problemy wychodzą na zewnątrz, bo są gotowe, żeby je rozwiązać. Jeśli rozwiążesz swój problem, pojawia się następny. Ja też chcę być rozwiązany, ja też. I oczyszczasz się w pełni. Więc zamiast chodzić do osoby i powiedzieć, ok, Marek rozwiązał moje problemy, mam nowe problemy, Marek mi je pomoże rozwiązać. Pomógł mi Marek w rozwiązaniu problemów zdrowotnych, Marek mi pomoże w moich relacjach z małżonką. W momencie, w którym masz swoje własne narzędzia, masz umiejętność rozpoznawania swoich problemów, umiejętność analizy poziomu, umiejętność dopasowania narzędzi i masz mnóstwo narzędzi, ze względu na to, że będę tam zdradzał e, moje narzędzia, które zdobywałem od dwunastu lat, te nawet największe, za które ja zapłaciłem mnóstwo pieniędzy, mnóstwo czasu i mojego doświadczenia pracy na tych rzeczach, będę je po prostu dawał i dawał tajniki tego. Każdy będzie mógł sam analizować swój problem, analizować jego poziom, znajdować rozwiązanie i widzieć efekty bardzo, bardzo szybko. A potem jeśli pojawią się następne problemy, to już wiemy dużo szybciej, w jaki sposób się nimi zająć. Czy to będą związane z karierą, czy ze zdrowiem, cokolwiek innego, jakakolwiek kategoria, będziecie mieli swoje własne sposoby, będziecie samodzielni. I tutaj wchodzi dodatkowa satysfakcja. Ja sam sobie poradziłem. Ja widzę, co jest przede mną i ja sam sobie to rozwiązałem. I czasami osobiste rozwiązania będą trwały jeden dzień, a czasami po pięciu minutach zauważę swój problem i znajduję rozwiązanie i od razu działam dalej. Cały świat nabierze niesamowitego tempa, więc wkrótce będę bardzo dużo mówił na temat tego programu i bardzo dużo w wielu różnych miejscach na ten temat będę opowiadał, będę robił spotkania, webinary, informował na filmach, informował w postach, w różnych miejscach, ze względu na to, że samodzielność w rozwiązywaniu swoich problemów daje dużo większą satysfakcję i dużo bardziej skraca czas. Umówię się na sesję w piątek albo za tydzień, bo nie ma czasu. Nie, mogę rozwiązać swoje problemy już teraz. Jeśli interesują Cię te tematy dużo szybciej, napisz po prostu do mnie maila albo na Facebooka, albo na, na maila dużo lepiej małpa gmail kropka com, że chcesz wiedzieć więcej albo chcesz już się w jakiś sposób zaangażować, chcesz pomóc, żeby program powstał szybciej, dowiedzieć się konkretnych dat albo co konkretnie tam będzie.
Zapraszam, to wszystko spowoduje, Wasza energia spowoduje, że ten program powstanie szybciej i w momencie, w którym napiszecie mi, jakie są Wasze problemy, dużo łatwiej dopasuję cały program do Waszych potrzeb. Więc mam nadzieję, że to nie było za długie, ale jeśli tu jesteś jeszcze, to bardzo Ci za to serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następnych materiałach. Taki dodatkowy bonus dla osób, które wytrzymały aż do teraz. Pojawi się nowy segment na kanale i pojawią się informacje odnośnie tłumaczeń Bashara, Eckharta Tolle i innych osób, więc to też są rzeczy w trakcie, więc zmienia się wszystko wewnątrz, na zewnątrz, u Was, u mnie, w programie, w przestrzeni. Zobaczmy z ciekawością, jak będzie wyglądała reszta naszego świata, nowego świata. Cześć!